Hejka, witam Was na kolejnym majowym vlogu. Jest ten sam dzień, w którym kończyłam tamten poprzedni majowy vlog, ale stwierdziłam, że tam już jest wystarczająco dużo przebitek i materiałów, także tutaj sobie zaczniemy kolejnego vloga i opowiem Wam o dwóch książkach, które zaczęłam ostatnio czytać. I jest to Agnes Grey, Charlotte Bronte, czyli dziewiętnastowieczna powieść. Boże, nie Charlotte Bronte, to jest Anne Bronte. <laughs> Tak, to jest jedna z sióstr Bronte. Pewnie trochę inaczej się czyta to, to nazwisko, ale ja będę tak czytać po swojemu. Też mamy właśnie Anne Bronte, mamy Charlotte Bronte i mamy Emily. Emily napisała tylko Wichrowe Wzgórze, z tego co mi się wydaje. Przynajmniej z takich powieści, które zostały u nas wydane. Natomiast Anne Bronte już czytałam jedną książkę i to była Lokatorka... Yy, już nie pamiętam, z jakiegoś tam Hill. Nie przypomnę sobie teraz, jak się nazywała ta, ten tytuł. Chyba że tu będzie. O, jest! Lokatorka Win... Win... Lokatorka Wildfell Hall. Tak, to czytałam. I tamta książka mi się bardzo podobała. Jest, była dużo grubsza niż ta. Natomiast tutaj jestem, no tak w miarę na początku. Na sześćdziesiątej stronie, tak mniej więcej, na dwieście trzydzieści. Natomiast w ogóle mnie nie wciąga nic a nic. Nie chce mi się tego czytać, a obiecałam sobie, że przeczytam wszystkie książki y, sióstr Bronte, więc no chciałabym to też przeczytać, tak, jak już mam w takim ładnym, ładnym wydaniu. Mm, natomiast ciężko, ciężko mi idzie. Też sama autorka tutaj, jak opisuje tę historię, to w pewnym momencie napisała, że musicie mi wybaczyć, że jest taka rozwleczona ta historia na początku. No trochę jej wybaczam, ale no sześćdziesiąt stron i mam troszkę dość, więc... Opowiada w ogóle ta y, książka o tym, że mamy główną bohaterkę Agnes, która wychowała się w takiej bogatej rodzinie, natomiast w pewnym momencie zdarza się tak, że jej rodzina traci tą fortunę i ona postanawia zostać guwernantką w jakiejś innej bogatej rodzinie i zajmować się tam dziećmi. I te dzieci są bardzo niesforne, takie mało wychowane, w sumie niewychowane po prostu. I ona próbuje sobie tam z nimi radzić.
I sama ta koncepcja nie jest taka zła, tylko po prostu jakoś tak jest to pisane tak bardzo długo zajmuje opis tych wszystkich sytuacji, co się tam dzieją i jest taka rozwleczona. Ciekawy jest tutaj sposób patrzenia na tą rodzinę, na to zachowania tych dzieci, jak one odzwierciedlają swoich rodziców i to jest ciekawe. Natomiast jakoś tak nie wciąga mnie po prostu. I no na pewno to przeczytam, bo chcę przeczytać wszystkie książki Bronte. Natomiast mm, nie myślę o niej, jak kończę czytać, tak? Więc, więc nie wiem. Także to czytam. I zaczęłam czytać w metrze, bo przez to, że skończyłam tą japońską książkę, to wzięłam sobie kolejną do metra i stwierdziłam, że nie będę brać już japońskich, bo bardzo dużo ich je przeczytałam ostatnio, tych wszystkich azjatyckich. I stwierdziłam, że skoro tamta mi tak bardzo przypominała inne książki, które już czytałam, to stwierdziłam, że na razie przystopuję i przeczytam coś innego. I wzięłam Maresi, Kroniki Czerwonego Klasztoru. I tak wygląda. Jest to pierwszy tom trylogii. Jestem na stronie siedemdziesiątej szóstej z dwieście czterdziestu i powiem Wam, że się wciągnęłam, naprawdę. To bardziej mnie interesuje niż to Agnes Grey przed chwilą czytałam, więc myślę, że to po prostu sobie przeczytam nawet nie tylko, że jadąc metrem, tylko tak o w domku, bo no jestem wciągnięta i bardzo szybko się to czyta, bo jest to tak wydane, że po rozdziałach mamy zawsze stronę przerwy. O, tutaj. Więc bardzo szybko to idzie, a rozdziały też są krótkie. Więc naprawdę bardzo łatwo można to przeczytać. Tak naprawdę pewnie gdybym usiadła jednego dnia, to bym była w stanie to przeczytać całe. Jest to młodzieżówka, która opowiada losy dziewczynek, kobiet na pewnej wyspie, gdzie się wychowują i uczą. I są to zazwyczaj kobiety po przejściach, dziewczynki po przejściach, które w jakiś sposób musiały zostawić swoje rodziny, swoje dotychczasowe życie i zamieszkać na tej wyspie. I albo one były tam wysyłane przez swoich rodziców, albo po prostu uciekały z jakichś y, krajów, w których y, im się źle żyło. Y, lub też nie, o niektórych nie wiemy, co się dokładnie im stało. I tak, y, mamy tutaj naszą główną bohaterkę Maresi, czyli tak jak z tytułu tej książki, która ma trzynaście lat i jest już od bodajże czterech na tej wyspie i tam się uczy i wykonuje różne swoje obowiązki. I w pewnego dnia na tą wyspę przypływa inna dziewczynka, którą się to Maresi zajma- zajmuje.
I nie wiemy jeszcze, dlaczego ta tamta dziewczynka, ona się nazywa Jay, dlaczego ona w ogóle przypłynęła na tą wyspę. Możemy mieć pewne podejrzenia, natomiast jeszcze nie znamy jej historii. I ta książka właśnie pokazuje, jak sobie te dzieci tam radzą na tej wyspie, właśnie, że są tam zaopiekowane przez te inne siostry tego klasztoru i po prostu widzimy ich codzienne życie i codzienne obowiązki, takie różne, związane z różnymi rzeczami, jak na przykład z jakimiś mm, przygotowaniami jedzenia, z przygotowaniami, e, z jakimś zbieraniem muszli, z nauką i ogólnie poznajemy też historię tej wyspy, jak tam w ogóle rozpo-, rozpoczęto budowę tego klasztoru. I to też jest ciekawe, jest takie trochę owiane tajemnicą to, co się tam dokładnie dzieje i to, co się działo w przyszłości. W tych historiach właśnie z przeszłości to pojawiają się takie elementy magiczne i nie, na razie jeszcze, jak czytam tą książkę, nie jestem pewna, czy to będzie fantastyka, czy tak po prostu były tylko takie opowieści. Natomiast jest tu duży wątek takiej tajemnicy właśnie związany z tą dziewczynką, co przypłynęła dopiero na tą wyspę. I my, bardzo mnie intryguje to, co tu będzie się działo i co się ostatecznie stanie, także jestem w-, przez to wciągnięta w tą książkę. Także jak na razie mi się podoba i mam nadzieję, że wysoko ją ocenię. Yy, też przez to, że to jest młodzieżówka, to można było się obawiać, że będzie taka dość dziecinna, natomiast jest bardzo dojrzale napisana. W sensie dojrzałą mamy tą naszą bohaterkę, tą trzynastolatkę. Nie udaje tutaj dorosłego oczywiście, natomiast też nie jest taka bardzo mm, irytująca nie jest, więc dobrze się to czyta. Na razie jeszcze nie wiem, czy będę czytać kolejne tomy, ale no zobaczymy, jak skończę. Także dam Wam znać. Przyjechałam właśnie na Żoliborz, żeby pójść na targ śniadaniowy. Także zobaczmy, co tam mają fajnego, ciekawego do jedzenia. Mam nadzieję, że jakieś japońskie rzeczy się trafią.
Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
One of the best to ever do it.
Pokażę Wam, jak wygląda w ogóle mm, coś w środku tego opakowania od Lego. A więc jak sobie już otworzymy i weźmiemy tak. To jest takie coś, co chyba ma być później podstawką na to Lambo, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy tak po prostu zrobili, żeby to oddzielić, te kartony. Natomiast są dwa, dwa, dwie grube instrukcje tego, jak połączyć wszystkie te klocki. I naprawdę jest tego sporo. No, jest podzielone, Lambo zostało podzielone na dwie części do budowy, czyli najpierw zaczynamy od tyłu, a potem naprzód przechodzimy. Też zorientowałam się od tego, że tutaj na górze mamy jedynkę, czyli pierwsze pudełko, bo tych pudełek mamy sześć. O tak. I zaczynamy od... A, może by to współpracowało, nie? Od tego. I tutaj są po prostu podzielone klocki na ileś tam różnych y, takich saszetek, w których są te klocki. Tutaj już jest mało, dlatego że już zaczęłam i trochę już ułożyłam. Praktycznie kończę właśnie ten pierwsze pudełko. Przede mną jeszcze pięć. Także ułożenie z pierwszego pudełka jak na razie zajęło mi y, parę godzin. Że tak. No i tak to ładnie poustawiali. Tak ja trochę wygląda jak taka maska samochodu w sumie. I pokażę Wam, co do tej pory zrobiłam. Także tutaj to może nie robi wrażenia, ale to jest część, którą dopiero zaczęłam. Natomiast zrobiłam już tyle. Tak.
Mamy tutaj ruszające się części autka. Także no tu będą koła. A to pewnie będzie na górę gdzieś jako fo- na fotele miejsce. Także tak, no jest to mocno skomplikowane, ale fajne. Naprawdę dobrze się przy tym bawię. Yy, bardzo wycisza umysł. Takie układanie tych klocków. Także polecam. Witajcie na ostatnim update'cie w tym majowym vlogu. Opowiem Wam o dwóch filmach, które ostatnio widziałam w kinie z rodzicami, gdyż mój tata strasznie chciał pójść do kina na jakieś tam dwa filmy w ogóle zupełnie z różnych y, kategorii, y, czy takie życiowe dość mocno. Y, Także najpierw poszliśmy do kina Wisła na Żoliborzu warszawskim. Byliśmy na filmie włoskim Jutro będzie nasze. Taki miał tytuł, chciałam sobie sama przypomnieć, <laughs> żeby nie sprawdzać, jak to było, bo już nie pamiętam za bardzo. Jest to film przedstawiający pewną włoską rodzinę, skupiający się głównie na em, żonie, takiej gospodyni domowej, o, która ma męża, no żona ma męża, wow, e, ma męża i trójkę swoich dzieci. Jedną córkę, która jest tak mniej więcej w wieku osiemnastu lat, coś takiego, i dwóch młodszych synów, takich, no też jakichś takich nastolatków, takich dzieciaków. I pokazuje, pokazują nam w tym filmie właśnie te relacje rodzinne, jaki okropny jest mąż tej głównej bohaterki, jak ją traktuje, w jaki sposób, jak w ogóle kobiety są traktowane. Też w tamtych czasach, gdyż jest to tuż po wojnie i film w ogóle jest skręcony, w, jakoś jest czarno-biały cały. I zaczynamy, jak oglądamy ten film, to zaczyna się od takich małego ekranu. Mamy taki hmm, obramowanie kwadratowe i stopniowo się rozszerza na cały ekran film, y, kina. Właśnie ten obraz. Także to jest ciekawy zabieg.
Mm, podobało mi się właśnie, jak zostały pokazane tamte czasy. No też w tamtych czasach nie żyłam, więc nie wiem, czy to rzeczywiście tam odwzorowało to, co było. Natomiast no jest dość on emocjonalny, ten film. Moja mama w ogóle płakała przez większość czasu tego filmu. Ja się wzruszyłam na sam koniec, gdyż nie do końca było wiadomo, co się zadzieje na końcu. Było tak bardzo dramatycznie i yy, miało to bardzo duże przesłanie właśnie ten film na końcu. Jest on bardzo, on się bardzo skupia na właśnie na kobietach, na tym, jakie miały prawa, jakie mają prawa i no, jest on dość na pewno... Mm, no to cóż więcej mogę Wam w sumie powiedzieć, pewnie też za dużo nie mogę za bardzo powiedzieć o tym filmie. Czy polecam? Myślę, że warto to zobaczyć, natomiast może niekoniecznie w kinie. Jak tam będziecie mieli przy okazji, jak wyjdzie gdzieś może na jakąś platformę. Także myślę, że można go obejrzeć. No był okej, ale niestety po prostu myślę, że zapomnę o nim. Ja też o wielu filmach zapominam. Musiałby zrobić na mnie naprawdę wielkie wrażenie, być naprawdę taki wciągający, żebym zapamiętała, dlatego też zazwyczaj nie oglądam filmów. I no cóż, był spoko, naprawdę. I drugi film, jaki oglądałam, to był japoński film. I jego tytuł brzmiał Perfect Day, chyba, z tego co pamiętam. To na pewno będę wstawiać z boku te zdjęcia tych filmów. Natomiast tak, był to japoński film opowiadający o głównym bohaterze, który już nie pamiętam jego imienia, pracuje w firmie sprzątającej łazienki publiczne. Opowiada on właśnie o takim spokojnym życiu tego człowieka, który widać, że jest zadowolony z takiego tempa życia, czyli że sobie rano wstaje, yy, tam zajmuje się swoimi roślinkami, yy, myje się, bo to też właśnie było pokazywane te wszystkie takie proste czynności, zaczyna dzień od kawy, jedzie potem samochodem i jeździ po różnych miejscach w tej dzielnicy Shibuya i właśnie tam sprząta te łazienki. I w międzyczasie są przeplatane jako jakieś jego kontakty z ludźmi, jakimiś mm, takimi napotkanymi na swojej drodze, czyli na przykład jakieś dziecko, które się zgubiło i które znalazł, któremu pomógł, jakaś dziewczyna, która usiadła obok niego na ławce, jego współpracownik i relacje właśnie z tym współpracownikiem i jego koleżanką. I właśnie to wszystko tak pokazuje, jak, jak jest takie właśnie zwyczajne życie tego naszego głównego bohatera i pokazuje też to, że on się cieszy z takich małych rzeczy, czyli na przykład już posprzątał jakąś tam łazienkę, wychodzi i widzi jakiś cień na ścianie, taki, który pada i się właśnie nim tak zachwyca. Albo codziennie rano, jak właśnie wychodzi do pracy, no to patrzy w niebo i się zachwyca tym niebem. I widać właśnie to, jak on docenia takie małe rzeczy i że go to cieszy.
I między innymi też później mamy pokazywane już więcej z jego przeszłości, ale też nie do końca. Może bardziej nie przeszłości, a jego relacji rodzinnych, jak to właśnie u niego wygląda. I możemy się tak naprawdę tylko domyślać, co się u niego zadziało i co skłoniło go do takiej pracy. Natomiast widać, że no, on potrzebował właśnie takiej, takiego, takiego sposobu zarobku i takiego sposobu na życie. Także było to dość ładny film, znaczy ładny, no ładne były te łazienki, dlatego że mój tata powiedział, że podobno ten film nagrywali dlatego, że reżyser dostał zadanie nagrania reklamy tych łazienek, dlatego że jak miała być olimpiada w Tokio, to y, został zatrudniony pewien bardzo znany architekt, który zaprojektował chyba dziewięć publicznych toalet, takich bardzo mm, innych od reszty, takich naprawdę ładnych z wyglądu budynków. I właśnie w tym filmie były one pokazywane. I reżyser stwierdził, że nagra cały fabularny film i te łazienki tam wlepi do tego filmu jako taki w sumie bardziej bohater filmu. Także to było, to był w porządku film, naprawdę. Ten mi się chyba bardziej podobał niż ten włoski, natomiast ja też po prostu lubię japońskie filmy, filmy o Japonii, bo też mogę sobie popatrzeć na te widoczki, nawet tam tego Tokio, w którym kiedyś tam byłam i podoba mi się to. Także tutaj taki spokojny film mi się podobał. Tyle z filmów, opowiem Wam trochę o książkach jeszcze. Dalej czytam Anne Bronte, czyli Agnes Grey. Jestem tak prawie w połowie mniej więcej, na tam sto szesnastej stronie. Ostatnio ją bardziej czytam właśnie w komunikacji miejskiej. Wcześniej Wam pokazywałam, że tą Maresi będę czytać w komunikacji, natomiast jednak mm, tą książkę się zdecydowałam na to, żeby ją wozić ze sobą, mimo tego, że jest w twardej oprawie i się troszkę bardziej niszczy, jak jest włożona tak w plecaku. Natomiast jest ona tak powolna i tak mnie nie angażuje, że łatwiej mi ją czytać w metrze, gdyż wolę po prostu cokolwiek czytać w metrze niż tylko siedzieć. A jak czytam, to mi szybciej mija czas, jak jadę. I co Wam powiem dalej o tej książce? No, dalej tak samo powoli idziemy. Tutaj już zmieniło się troszkę, zmieniło się środowisko głównej bohaterki w tym teraz w tej części książki. Zmieniła ona miejsce pracy. No to nie jest jakiś spoiler, no guwernantki po prostu zmieniały te miejsce pracy, tak, no to ona też tak zrobiła. Mm, więc teraz ma styczność z starszymi dziećmi.
Jest troszkę więcej relacji z innymi ludźmi niż tylko tymi dziećmi, ale no na razie no nie wiem, nie wiem. Też z tyłu tej książki jest powiedziane, że prawdopodobnie będzie jakiś romans, także no czekam na to, bo może jak będzie ten romans, to bardziej się zaangażuję w tą książkę, będzie się coś więcej działo, bo tutaj jest naprawdę tak, taki opis tego, co ona tam robi i on nie jest jakiś taki angażujący. Jak czytałam właśnie książki na przykład tych, tego rodzaju Jane Austen, no to tam one były śmieszne, one były intrygujące, były interesujące, no bo ona dużo pokazywała takich społecznych relacji i było właśnie dużo bohaterów i dużo się tam działo i to się dobrze czytało. Natomiast ta książka jest taki, taki opis, jakbym czytała troszkę podręcznik i tak średnio mi to się podoba. No ale przeczytam, tak jak obiecałam na poprzednich tam update'ach, że chcę przeczytać wszystkie książki tych sióstr, więc to też kiedyś skończę. I opowiem Wam o Maresji, którą już skończyłam. Już skończyłam ją dość dawno, bo teraz już mamy tak naprawdę, kiedy, mimo tego, że to jest vlog majowy, ja go kończę w czerwcu, dlatego że nie miałam kiedy nagrać tego ostatniego update'u. I tą książkę skończyłam już jakiś tydzień temu, albo półtora, albo dwa tygodnie temu, już nawet nie pamiętam. Była ona dobra, dobrze była napisana, szybko się to czytało, była interesująca, no bo była ta tam tajemnica taka, którą, która potem jakby wyszła na jaw, już wiemy, co się tam zadziało. Rozwiązanie tej tajemnicy było okej, było dość ciekawe, natomiast tak, ja ją dość wysoko oceniałam, chyba na cztery gwiazdki, no bo mi się dobrze to czytało i było interesujące. Natomiast im więcej myślę o tym, jak ona się zakończyła, tym mniej mi się podoba, dlatego że jest to niby książka mm, młodzieżowa. Mamy tu bohaterkę, która ma tam chyba trzynaście lat. Ale to, co się dzieje na końcu, nie do końca, ja bym nie chciała tego czytać, jakbym miała właśnie te trzynaście lat. Jest to dość takie, może nie za bardzo odpowiednie dla niektórych os- wrażliwych osób. I jak ja bym miała na przykład młodsze rodzeństwo, to nie chciałabym, żeby oni to czytali. Także to mi się nie podobało. Też nie podobało mi się to, że tutaj mamy pokazywane, mm, mamy pokazywane kobiety, które tam żyją i dziewczynki na tej wyspie. I niby tutaj ma być o tej sile tych kobiet, natomiast w pewnym zdarzeniu, które jest na końcu, nie do końca tą siłę kobiet widzimy. I jakoś tak, no niby ją widzimy, no bo tam na przykład jedna kobieta się bardziej poświęca dla reszty i to mi się trochę nie podobało, bo dlaczego musiała się poświęcać, nie musiała, nie mogła zrobić czegoś innego. I jakoś tak Nie wiem, nie przekonuje mnie to, co się zadziało na, na ostatnich stronach tej książki. Natomiast ogólnie książka mi się podobała, także nie wiem, czy troszkę nie teraz po czasie nie obniżyłabym tej książce oceny może, bo dałam jej cztery gwiazdki na pięć, a może jednak trzy i pół poszło, bo nie mam ochoty czytać kolejnych tomów. Było to okej, znaczy w porządku, do tego momentu takiej kulminacyjnego takiego momentu. Bo tak to no do tego momentu była, była no, no, naprawdę fajna, do tego momentu myślę, że miała te cztery gwiazdki, potem to już coś tam jakby ta sytuacja była tak, mm, nie podobała mi się. Także no, nie wiem, czy mogę ją polecić, chyba tak. Może was by tak ta rozwiązanie to na końcu, czy rozwiązanie, no rozwiązanie jakby tej tajemnicy, no było dobre, ale ta sytuacja taka najbardziej, na, taka z największą akcją, może wy tego tak nie odbierzecie jak ja, mi tak średnio się to podobało, ale no wszystko wcześniej było fajne. Tak, chciałam Wam pokazać, do jakiej książki, może pójdę po nią. Przez to, że ta książka ma e, motyw takiego klasztoru i właśnie w którym są tylko kobiety, przypomina mi bardzo taką japońską książkę, Fruwające dusze. Jest ona taka dość cieniutka i malutka. Też tam też jest taki motyw, że kobiety przybywają gdzieś w głębi lasu do jakiegoś klasztoru, do jakiegoś takiego miejsca mm, okrytego tajemnicą, w którym tam się uczą różnych rzeczy. I ta książka oczywiście też jest dość dziwna, natomiast mimo tej dziwności chyba mi się bardziej podobała, jeśli chodzi o ten wątek, niż Maresi. E, natomiast Maresi myślę, że jest dobrą książką na lato. Też dużo jest właśnie tych opisów, czy dużo, troszkę jest opisów tej wyspy, w której właśnie mieszkają te dziewczynki i no daje to taki klimat właśnie letni, dlatego jak po przeczytaniu tego mam ochotę na więcej tego typu książek, czyli takich bardziej letnich, także myślę, że może zacznę niedługo jakieś, jak już skończę tą, co teraz czytam, co będzie dopiero w update'cie czerwcowym, Wam ją pokażę, to myślę, że zabiorę się za bardziej takie książki, jakieś morskie może. Ostatnio kupiłam sobie jedną taką, to Wam też potem pokażę. No, także zobaczymy. Także to fajnie, bo mnie zainspirowało do czytania więcej ala letnich książek, natomiast no nie wiem, musicie sami, sami ją sprawdzić, przeczytać może, jak będziecie mieli jakąś okazję, czy jest dla Was.
Także to tyle w tym majowym vlogu i dajcie znać może, co tam Wy ostatnio czytaliście, co możecie mi polecić i widzimy się w czerwcu. Pa, pa!